Nie wiem, czy wiecie, w jaki sposób mieszkańcy azjatyckich wiosek chwytają małpy. Oni robią to w ten sposób, że do podstawy pnia drzewa przypinają łańcuchem taki duży dzban o wąskiej szyjce i następnie na dno tego dzbana wrzucają jakieś orzechy i jakieś małpie przysmaki. W nocy łakoma małpa schodzi z drzewa i wkłada swoją łapę do dzbanka, chwyta ten smakołyk i zaciska pięść. Tylko że ta pięść jest zbyt duża, żeby wysunąć się z powrotem przez wąską szyjkę. No i małpa jest w potrzasku. Nie potrafi wypuścić. I rano przychodzą wieśniacy, by walnąć ją pałką w łeb i pochwycić. Myślę, że to jest bardzo mądra historia, której sens jest prosty. Jeżeli pragniesz być wolny, to musisz wiedzieć, kiedy odpuścić. Że jeżeli człowiek pragnie być wolny, to musi wiedzieć, kiedy odpuścić. Jakiś czas temu rozmawiałem z pewną kobietą, która opowiadała, że jej mąż jest osobą niewierzącą i mówi, że ma takie doświadczenie, że im bardziej napierała, to tym bardziej go traciła. Aż w końcu już doszło do takiego momentu, że on już był tak zdenerwowany na każde słowo na temat Pana Boga, Kościoła, wiary, że mówi: jeszcze raz mi powiesz, że jest dzisiaj pierwszy piątek, to chyba przez okno wyskoczę. Więc ona zmieniła strategię i mówi: o, jaka piękna pogoda i pomyśleć, że dzisiaj pierwszy piątek. Tylko że to nie działało. To nadal nie działało. Bo w końcu mąż zaczął unikać wspólnych rozmów, zamykał się w sobie. I nie wiem, jakby to się skończyło, gdyby nie pewien ksiądz, którego ta osoba spotkała wiele lat temu, bo on jej poradził i powiedział: odpuść, bądź kochającą, dobrą żoną i przestań go na siłę nawracać. Nawet nie mów mu o Panu Bogu, ale mów więcej Bogu o nim. Ja nie wiem, czy ten mąż się stał zagorzałym katolikiem, ale na pewno ten związek stał się inny, że ten związek stał się lepszy. Reszta przecież jest w rękach Ducha Świętego, a Duch Święty znajduje drogi dotarcia do każdego człowieka. I to On nawraca, a nie my. Jest taki piękny fragment w modlitwie eucharystycznej, w modlitwie o pojednanie, kiedy ksiądz się modli na mszy świętej, mówiąc: pamiętaj, Panie, o tych, których wiarę jedynie Ty znałeś. Czyli jest jakiś rodzaj wiary, który dla nas jest niewidoczny, ale znany jest jedynie Panu Bogu. I święty Paweł dzisiaj pisze w liście do Efezjan. On pisze o tym, jak stworzyć szczęśliwe małżeństwo. Ale ja myślę, że te słowa świętego Pawła można zastosować też do życia w każdej wspólnocie międzyludzkiej. Bo Paweł pisze tak.
Żony, bądźcie poddane swoim mężom. I wiele osób, myślę, że szczególnie facetów, popełnia w tym miejscu błąd, zatrzymuje się na tym zdaniu świętego Pawła i wyciąga wniosek. No znakomity fragment, prawda? Znakomity fragment. W takim razie Pan Bóg mówi, że żona ma być mi wyłącznie osobą poddaną. Zawsze ma być poddana, zawsze ma być uległa. Jeszcze to jest słowo natchnione, prawda? Jak z tym dyskutować? Tylko że słowa Bożego nie można wyciągać z kontekstu. Trzeba czytać dalej, bo Paweł dodaje: mężowie, kochajcie swoje żony, tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, siebie samego miłuje. Jaki jest wniosek z tego tekstu świętego Pawła? Że Paweł przypomina o tym, że aby małżeństwo było szczęśliwe, to uległość musi być wzajemna. A dobre więzi, myślę, buduje się także przez umiejętność odpuszczania. Znam takie małżeństwo, gdzie żona dostawała naprawdę szału, bo mąż nigdy nie zakręcał pasty do zębów. No nigdy nie zakręcał. I w końcu doszło do tego, że ta osoba dostawała jakichś stanów lękowych, jakąś nerwicę, bo budziła się w nocy, zastanawiała się, czy pasta do zębów jest zakręcona. Przychodziła do łazienki sprawdzić i co? Oczywiście nie była zakręcona. I ona naprawdę już... To są drobne rzeczy, z drobnych rzeczy składa się nasze życie. I w końcu ona już myślała, że on jej na złość robi. On naprawdę nie był tego świadomy i znaleźli rozwiązanie. Zaczęli kupować pastę do zębów, w której tubki się nie odkręca, tylko się tak klik, nie? Tak robi takie klik, odtyka się. I tak samo w życiu we wspólnocie z innymi ludźmi wcale nie chodzi o rację, tylko przede wszystkim chodzi o wspólne dobro. Chodzi o szukanie jedności. Kiedyś ksiądz Tischner bardzo mądrze powiedział, że może i masz rację, ale jakie z tego dobro? Może i masz rację, ale jakie z tego dobro? Po prostu w życiu we wspólnocie mam takie doświadczenie zakonne, że najlepsi są ci bracia, którzy potrafią szukać jedności, a na dodatek, jeżeli jeszcze mają poczucie humoru, to ono daje właściwy dystans. I obecność takich osób we wspólnocie naprawdę działa uzdrawiająco. Bo w życiu trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić i to jest bardzo cenna umiejętność. W tradycji monastycznej, w tradycji mniszej jest tak, że jeżeli jakiś mnich chciał odejść na pustelnię, to wcześniej musiał się sprawdzić w życiu z innymi ludźmi. Ojcowie Kościoła nie pozwalali na odejście w samotność nikomu, u kogo zauważyli skłonność do gniewu, do kłótni, do kłamstwa, do wysokiego mniemania o sobie. I dopóki człowiek nie zwyciężył w sobie tych namiętności, to nie mógł odejść na pustelnię, bo te wszystkie demony by go tam dopadły. Niedawno widziałem wywiad z takim pewnym muzykiem. On słynie z tego, że ma bardzo taką ciętą ironię i świetny humor. I ta dziennikarka zapytała go, No muzyk, pytania zamiast o muzykę były o czymś innym, ale to chyba tak jest już dzisiaj, na wszystkim się trzeba znać. I w końcu go pyta, co pan sądzi o procesie globalizacji? A on odpowiedział, wszystko. <laughs> To myślę, kapitalna odpowiedź. No wszystko musimy wiedzieć, na każdy temat. Możesz nawet zajmować się układaniem kwiatków, a i tak na tobie jest taka wywierana presja, że musisz zabrać głos na każdy temat, o którym nawet nie masz pojęcia. Natomiast nie na wszystkim muszę się znać. Nie na każdy temat muszę się wypowiedzieć. Nie zawsze musi być po mojemu. Jeżeli naprawdę się czasem nie wypowiem, jeżeli będę więcej słuchał niż mówił, jeżeli nie zabiorę głosu, jeżeli nie skomentuję, to naprawdę nie przestanę istnieć. Świat się dalej będzie kręcił. A tak biorę, można sobie wziąć poranne gazety, komentarze na temat sytuacji politycznej. No generalnie narracja jest jedna, ja jestem lepszy, ja wiem, jaka jest prawda. Taka duchowa jajecznica, ja, ja, ja. Myślę, że życie z takimi ludźmi naprawdę jest nie do wytrzymania. O wszystkim pokierować, o wszystkim zadecydować. Myślę, że to jest jeden z takich skutków grzechu pierworodnego, czyli taka pokusa mesjanizmu, zbawiania świata. Ja pamiętam, że każdy człowiek na nią choruje. Ja pamiętam, że jak 6 lat temu trafiłem do swojego pierwszego klasztoru w Szczecinie, to ja naprawdę miałem poczucie, że świat stoi przede mną otworem. Że naprawdę z pomocą łaski Bożej to sobie naprawdę tak świat będę fantastycznie zbawiał. I bardzo dużo sobie zajęć nabrałem. Duszpasterstwo, rekolekcje, kapelan onkologicznego szpitala dziecięcego, przygotowanie do bierzmowania, domowy kościół. Ja nawet byłem duszpasterzem, krajowym duszpasterzem szkoły rodzenia. Proszę się nie śmiać, ja do dzisiaj nie wiem, na czym ta funkcja polegała. Pamiętam, że raz byliśmy nawet na takich ćwiczeniach. Mężowie mieli wspierać swoje żony podczas porodu. Wszyscy ćwiczą, a jeden pan zrobił sobie herbatkę i siedzi i pije herbatkę. Taki pan wystrzyżony na mnicha, <laughs> tak jak ja. Więc ja podchodzę do niego i mówię, proszę wspierać żonę. A on mówi, wspieram, trzymam kciuki. <laughs> Tak wspierał. I naprawdę po pewnym czasie zaczęło mi się wydawać, że Pan Jezus sobie naprawdę beze mnie nie poradzi w zbawianiu świata. No nie poradzi sobie beze mnie. I jak już tak chodziłem, tak bardzo zaabsorbowany ludzkimi problemami, spałem po 4 godziny dziennie, to już byłem zmęczony nie tylko ludźmi, ale przede wszystkim samym sobą. I pamiętam, że wtedy jeden ze starszych braci, ojciec Stanisław, to wtedy mnie zaczepił, pamiętam, na schodach klasztornych i mówi, odpuść sobie trochę. Pamiętaj, że to nie ty zbawiasz ten świat, a Pan Jezus. Na początku wydawało mi się, że to jest nieprawda, <laughs> ale z czasem zrozumiałem, że naprawdę to ustawia właściwie proporcje. Nie my zbawiamy ten świat, a Pan Jezus i możemy czasem odpuścić. I aby osiągnąć wolność serca i mieć sensownie ustawione relacje z innymi ludźmi, To jest niezbędna taka umiejętność odpuszczania. I to nie tylko nawet w kontaktach z innymi osobami, ale myślę, że też taka umiejętność odpuszczania samemu sobie. Bo czasami spotykam osoby, w tym także niestety księży czy zakonników, i mówię to z ogromnym smutkiem, którzy wciąż są niewolnikami własnej przeszłości. No nie potrafią odpuścić. Nieustannie zadręczają siebie tym, co się wydarzyło. Bo zostałem zraniony, bo zostałem niesprawiedliwie potraktowany. No coś, co było 10-20 lat temu, oni wciąż to rozpamiętują. Są bardzo nieszczęśliwi. No w końcu musi taki przyjść moment, że odpuść, zostaw to Panu Jezusowi, już do tego nie wracaj. Zostaw Panu Jezusowi to na modlitwie albo na spowiedzi, a potem stań przed Panem Bogiem i powiedz, nie mam żadnych zmartwień. I to naprawdę będzie uwalniające uczucie. Zresztą ten sposób zalecał też święty Makary swoim uczniom, taki mnich żyjący w IV wieku, żeby stanąć przed Panem Bogiem i powiedzieć, nie mam żadnych zmartwień. Ty te zmartwienia wziąłeś na siebie, to teraz twój problem, a nie mój. Bo na szczęście ktoś inny niż my sami zbawia ten świat i to jest bardzo dobra nowina, że Jemu naprawdę się nasze życie nie wymyka. I myślę, że właśnie w tym kryje się sens właściwie ustawionych relacji z Bogiem i z ludźmi, że jeżeli pragniesz być wolny, no to musisz wiedzieć, kiedy odpuścić.